Dobra, to lecimy. Dzisiaj lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. <laughs> Jest tak, <laughs> pięćset pięćdziesiąt sześć subskrybentów, czyli powyżej pięciuset obiecałem giveawaya. Jako że nie miałem czasu wcześniej, to teraz robię na nowym mikro, to, to, to i to, to, tamto. Czyli tak, yy, motam się trochę. To, co to jest? Opening. Aha, dobra. Dobra, no to z tego openingu może weźmiemy ludzi do losowania. Czyli tak, hop, hop, yy, tu ten program polecam. Yy, tutaj wklejamy, hop, no. Filtr zduplikowanych tych i tamtych. <laughs> Śmieszne to. szesnastu. No to dobra, lecimy, lecimy, nie śpimy. Oby nie tego wariata. O, nie wiem jak to wypowiedzieć, ale K T B K H B O. Coś takiego. Hello. Let's go. One on one on your knife any. A, może i tak. Nie wiem. Ciężko mi to wypowiedzieć, ale to kojarzę. <laughs> Dobra, no. To co to? Zgłoś się po skina do mnie, wariat. Tylko ciekawe, czy on subskrybuje. Zaraz go... Trzeba go zmonitorować. Czy nie leci w kulki. Mm, co my tu mamy? czterdzieści trzy subskrybentów. E, info. O, dwa tysiące siedemnasty. To widać, że nie jest y, multikonciarz. No, nie jest multikonciakiem. Elegancko. To mi się podoba, takich jak najwięcej. This is bandit country, real life, united we stay, divisited before. <laughs> Co on tu ma? Morda. Fajnie. Wolfik. Fajna. <laughs> No, muszę to przejrzeć później. No, ale tak czy siak jest dobrze. Jest kozacko, jest zarąbiście, biały proszek i zielone liście. No, dobra. Mm. Skina jakiegoś wyślę mu. Jeszcze... <laughs> Aha, jeszcze tak. Czy ma tego? Mm, nie ma tego trade linka. Mm.
Ani tak, ani tak. Piszę komentarze bez trade linków. Zaraz, tu chyba coś jest. Face it. Comment profile. Tu coś jest. Zaraz go zmonitor-, zmonitorujemy go. Dawaj tu. Hop. Jedziemy. Co to za morda? Nice. Zero poziom. Tysiąc <laughs> godzin <laughs> na zero poziomie. Tak chcesz to robić? A to Ukrainiec, no to dobrze. No problemo. Wygląda całkiem spoko. tysiąc osiemdziesiąt osiem godzin to nie jest z pierwszej łapanki gościu. No to co, no trade linka jedynie, wyślę mu coś, no nie ma, nie ma co tam, to dodaj do znajomego. Yy, obserwuj. <laughs> I zablokuj wszelką komunikację. To by było najlepiej. <laughs> A później mm, powiedzieć, nie odebrał <laughs> nagrody. Ale tak nie będzie, bo to pójdzie ten odcinek i mnie zlinczują, jakbym tak zrobił, no. Może się jakoś z nim dogadam po, po angielsku. No i w zasadzie to tyle, wariaty. E, jeden wygrał. Solidna osoba. dwa tysiące siedemnasty rok. To nie jest multikonciak. Subskrybuje mnie czy nie? Tego nie wiadomo. Raczej nie. Nic nie widzę. Mhm. Może tu trzeba. Kwazi, może tu wpiszę W A Z. Nie ma nic. Nieboszczyk. <laughs> Bez subskrypcji. Hmm. Na wariata leci. Subskrypcje. Leci na wnuczka. Czyż nie jest to piękne? A chuj tam. A kuj tam. Przez K. Kuj przez H. <laughs> Dobra, to ja mu daję subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby się zgłosił na kanał. Jeden rok. O kurde, to już jest. O. Ten już pewnie <laughs> nie żyje. Dobra, no zobaczymy. Jak się zgłosi, to się zgłosi. Muszę, muszę go zmonitorować tutaj.
Ani to, ani to wywalone. Co on tu ma? Cztery dni. No to jest aktywny. Spoko. Jak cztery, cztery, <laughs> trzy dniówki nie ma, to jest dobrze. No i dobra. Dziękuję. Do widzenia i do następnego giveawaya, wariaty.